Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Hearthstone'a, a dzisiaj już omówimy sobie do końca karty, które będą w następnym dodatku, ponieważ już ujawniono ostatnie z tych kart, są to karty do kapłana. Yy, I bez zbędnego przedłużenia sobie zaczniemy. Pierwszym z tych stronników będzie Lunoskrzydła Łączniczka, dwa many, trzy jeden, kradzież życia, okrzyk bojowy, przesyć twoją moc specjalną. I ta moc specjalna ulepszona do kapłana to jest Błogosławieństwo Księżyca. <clears throat> Wybierz stronnika kapłana lub zaklęcie kapłana i dodaj do twojej ręki. Kosztuje jeden mniej, ale jest kartą tymczasową. Czyli mamy odkrywkę karty, która w, powiedzmy, im bardziej będziemy przesycać tą moc specjalną, tym te karty będą tańsze. Więc za dwa many będziemy odkrywać kartę, którą prawdopodobnie będziemy od razu zagrywać, przez to, że będzie to karta tymczasowa. A trzeba pamiętać, że zaklęcia do kapłana w większości są tanie, więc myślę, że będzie mocna ta moc specjalna. Ale co odnośnie tego stronnika? Koszt jak najbardziej fajny. Za dwa many od razu ulepszamy sobie moc specjalną, a właśnie o to tutaj chodzi, żeby niskim kosztem ulepszyć tą moc specjalną. Co do stronnika. Po pierwsze jest to bestia, więc jakieś synergie ewentualnie będą, będzie się do tego stronnika przyzwać jakoś losowo, no bestii jest chyba najwięcej ze wszystkich możliwych stronników w Hearthstone'ie, w sensie jako rodzaj. Staty trzy jeden, więc o ile nie będziemy grać na Jane'a czy Death Knighta, no to te staty są świetne. Do tego kradzież życia. Więc w wczesnej fazie gry, jak rzucimy tego stronnika, no to ma bardzo duży potencjał, żeby zniszczyć jakiegoś stronnika po prostu przy tradowaniu. Do tego nas healuje, do tego na okrzyku bojowym ulepsza moc specjalną. Moim zdaniem stronnik idealny, powiedziałbym nawet, że trochę zbyt mocny, no bo nawet sama karta za dwa many trzy jeden kradzież życia by już powiedzmy była fajna, bo to zawsze trzy heala bardzo niskim kosztem, a tutaj jeszcze na okrzyku bojowym, yy, czyli na mechanice, której się nie da skontrować tak naprawdę, yy, ulepsza nam moc specjalną, więc uważam, że mega, mega mocny stronnik, który na sto procent będzie grany właśnie w celu ulepszania tego Hero Powera. A do tego daje fajną kontrolę nad stołem w pierwszych turach i jeszcze nas healuje, więc yy, karta dziesięć na dziesięć moim zdaniem. Następnym stronnikiem yy, do kapłana jest kapłanka Kaldorei. cztery many cztery cztery, czyli statystyki yy, takie standardowe jak na czwórkę, po prostu wyrównane. Ale tutaj nadrabia oczywiście efektem, czyli okrzyk bojowy, daj wszystkim wrogim stronnikom minus dwa do ataku do następnej tury i przesyć twoją moc specjalną. Kiedyś już taki stronnik był, czy zaklęcie, już teraz nie pamiętam dokładnie, ale była mechanika, która sprawiała, że zabieraliśmy atak stronnikom wroga. I to moim zdaniem jest mega mocne, ponieważ W bardzo łatwy sposób pozwala nam ten stół przeciwnika kontrować, minimalizować damage, który dostajemy, jednocześnie wytradować tyle, ile się da, no bo ci stronnicy prawie nic wtedy nie biją, jak odejmiemy w czwartej turze, powiedzmy, że rzucamy tą kartę, no to do czwartej tury ile nasz przeciwnik będzie miał stronników, którzy będą mieli więcej niż tego, więcej ataku niż dwa. Tak więc tutaj bardzo pomaga nam to sklirować stół, czy ochronić się przed jakimś lethalem i do tego znowu mamy to przesycenie, które bardzo przyspiesza nam grę i pozwoli nam na jakiekolwiek odpowiedzi niskim kosztem. Więc kolejna karta, która moim zdaniem jest mega mocna i pozwala w prosty sposób kontrolować stół. Więc czego tak naprawdę więcej chcieć od stronnika niż tego, że jednocześnie nie dość, że nas ulepsza, to jeszcze daje nam więcej czasu na tak naprawdę ulepszanie tych mechanik, które będą nam pozwalały wygrywać. Więc kolejny stronnik, który jest mega, mega silny. Teraz zaklęcie, siedem many, księżycowa studnia, zadaj cztery punkty obrażeń wszystkim wrogim postaciom, przywróć cztery punkty zdrowia wszystkim przyjaznym postaciom. I to mi się kojarzy, było takie zaklęcie kiedyś też właśnie do kapłana, nie wiem czy ono, chyba już go w standardzie nie ma, ale za pięć many było zadaj dwa punkty obrażeń wszystkim wrogom i przywróć dwa wszystkim przyjaznym stronnikom i bohaterowi. Yy, więc tutaj to działa w ten sam sposób, tylko jest wyższy koszt i oczywiście te statystyki są inne. Mm, powiedziałbym, szczerze mówiąc, że to zagra. Yy, bardzo podobne jest to do tego spela do maga, co za siedem many bił za cztery, tylko że to jest taka jego wersja ulepszona. Bo tutaj bijemy jeszcze wrogiemu bohaterowi, czyli daje nam to więcej tempa, do tego jesteśmy w stanie jakiś lethal z tego nawet wykręcić, jak nam mało brakuje. Yy, kolejnym plusem jest to, że healuje nam wszystko na stole. My jesteśmy w stanie, nie wiem, pouderzać wszystkimi stronnikami, poobijać stronników przeciwnika, rzucić to, wyhealować swoich wszystkich i podobijać stronników yy, przeciwnika. Więc karta, która daje bardzo dużo możliwości. Na areny już jestem w stanie powiedzieć, że to będzie mega, mega mocna karta. Na standardzie myślę, że też swoje miejsce znajdzie, bo zadanie cztery obrażeń wszystkim yy, stronnikom przeciwnika jest naprawdę fajną mechaniką. Jeszcze jak się do tego dodaje tego heala i to, że jeszcze dostaje wrogi bohater, no to ta karta tak naprawdę jak ją rzucamy, to zawsze nam daje dość duże value. Więc karta znowu na bardzo duży plus. Następna. Dwa many, wpływ zmierzchu, wybierz jedno, zniszcz stronnika z atakiem trzy lub mniejszym lub przyzwij stronnika o koszcie dwa.
Yy, I ta karta moim zdaniem pogra jak nic. Już była karta, <laughs> która działała po prostu tak, że... Czy już tu będzie? Nie. Była karta za dwa many, która po prostu działa tak, że zniszcz stronnika z atakiem trzy lub mniejszym. I ona była grana. I ona była fajna, bo w early game daje to ogromną dowolność yy, i w bardzo fajny sposób pozwala nam kontrolować stół. Yy, Tutaj nie dość, że ta karta ma właśnie efekt, który bardzo fajnie się sprawdza, jeśli chcemy mieć troszkę kontrolny deck, to do tego jeszcze nam daje możliwość, że jeśli nie mamy nic do zagrania, czy słabo nam się wylosowało w pierwsze tury, to możemy sobie po prostu przyzwać stronnika o koszcie dwa, więc karta, która jednocześnie nam pozwala clearować stół, co go zapełniać. Powiedziałbym, że jest to karta po prostu mocna. Nie jest aż tak silna jak poprzednie, które oglądaliśmy, ale jest to karta silna i uważam, że będzie też grana. Następne zaklęcie, pięć many, rytuał nowiu księżyca, przyzwij dwóch stronników o koszcie trzy, rzuć trzy zaklęcia, aby zamiast tego przyzwać stronników o koszcie sześć. Kolejna karta, która uważam, że będzie mega silna. Już były karty, które nam udowodniły i co do których się myliłem, jak to będzie działało, bo były karty, no powiedzmy, Baseniowy Uczniak on się chyba nazywa, dwa many, dwa dwa, jak rzucimy trzy zaklęcia, to on na krzyku bojowym odkrywa nam ponownie jedno z nich. Ja o tamtej karcie mówiłem, że ona nie pogra, bo ma zbyt trudny warunek do spełnienia, ale okazało się, że było tyle deków, które nawalały zaklęciami, że on był mega mocnym stronnikiem. I myślę, że z tą kartą będzie tak samo. Kiedyś bym powiedział, że ciężki warunek, żeby rzucić trzy zaklęcia. Ale tutaj y, trzeba pamiętać, że kapłan teraz będzie miał na mocy specjalnej przesyconej możliwość odkrycia zaklęcia. I to jeszcze takiego, żeby było tańsze. W deku kapłana, jak są bardziej kontrolne, a nie powiedzmy agresywne, tak jak teraz był Fishing Priest, to w dekach kontrolnych do kapłana zawsze tych zaklęć się znajdowało dużo. I tańszych, i droższych, ale tych zaklęć było tam nawalone. Tutaj mamy mechanikę, która właśnie sam w sobie ten spell jest już dobry. Za pięć many przyzwij dwóch losowych stronników o koszcie trzy, no to nam daje, powiedzmy, oszczędzamy jeden many. Wiadomo, że ci stronnicy są losowi, ale zawsze jest to jakieś value. A tutaj, w, no powiem nawet, że w prostym warunku do spełnienia mm, pozwala nam to przyzwać stronników y, o koszcie sześć, więc to już value jest ogromne i może ta karta nam wygrać grę. Y, więc uważam, że też będzie grana i też będzie po prostu mega mocna. To jeszcze możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda ulepszone.
I następna, trzy many, życzenie nowiu księżyca, zadaj sześć punktów obrażeń stronnikowi i rzuć trzy zaklęcia, by ta karta otrzymała kradzież życia. I znowu uważam, że karta mega silna. Za trzy many zadanie sześć punktów obrażeń stronnikowi nie jest to coś wyjątkowego, powiedzmy coś, co nam pozwala trochę sklirować stół, ale bez szału. Za to w momencie, kiedy już rzucimy te trzy zaklęcia i ta karta otrzyma tą kradzież życia, no to wtedy już sytuacja się całkowicie zmienia, bo zadaj sześć obrażeń i do tego wyhealuj się za sześć, to jest dość mocna opcja, szczególnie właśnie w dekach kontrolnych, tak jak mówiłem, no bo wyobraźmy sobie, że gramy agro, nawalamy tego Priesta, nawalamy, on tam rzuca sobie losowe zaklęcia, po czym nagle nam clearuje najsilniejszego stronnika ze stołu, jednocześnie się healując za sześć. No dla wielu agresywnych deków to jest koniec gry już wtedy. Yy, jeszcze trzeba pamiętać, że te karty można mieć dwie w deku, więc yy, potencjalnie jesteśmy w stanie sklirować dwóch stronników i się wyhealować za dwanaście, jak nam fajnie ręka siądzie yy, w grze. Więc kolejna karta, która jest mega mocna, tylko już yy, nie tak jak ta poprzednia, bo ta poprzednia nawet sama w sobie była fajna. Tutaj sama w sobie jest taka średnia, ale jak spełnimy efekt, to już jest mocna. I tutaj stronnik kolejny trzy many, trzy trzy, tkacz cyklu. Okrzyk bojowy zadaje trzy punkty obrażeń, jeśli masz w ręce zaklęcie kosztujące pięć lub więcej. Yy, to myślę, że jest najsłabszy stronnik, co na razie był do Priesta, ale dalej uważam, że jest spoko. Trzy many, trzy trzy, staty standardowe jak najbardziej, yy, ale ma dość łatwy znowu ten efekt do spełnienia. Tych zaklęć o koszcie pięć lub wyższym będzie dużo, a tutaj ta karta nam pozwala czy uderzyć bohatera, czy uderzyć stronnika, więc możemy tutaj wybrać wiele opcji, jak chcemy z niej skorzystać. Więc tutaj bym powiedział, że też będzie grana, aczkolwiek jest troszkę słabsza od tych innych. Po prostu taki wypełniacz leciutki do deku, żeby mieć kontrolę we wczesnych turach. I tutaj już ostatnia karta do Priesta, Tyrande, legenda. siedem many, pięć siedem, okrzyk bojowy. Następne trzy zaklęcia, które zagrasz, są rzucane dwukrotnie. I tu uważam, że jest to już karta porąbana. To będzie zbyt mocne nawet bym powiedział. Yy, no bo siódma tura to jest jeszcze tak, dla kontrolnych deków dopiero wtedy zaczynamy grę. Oczywiście musimy poświęcić jedną turę, żeby to rzucić, czyli mamy jedną pustą turę, tą właśnie siódmą. Mm, o ile oczywiście dostaniemy tą kartę wcześniej, no wiadomo, że później jak ją rzucimy, trochę inaczej to będzie działało. Yy, ale w każdym razie mamy, biorąc pod uwagę, jakbyśmy rzucili to akurat w tej siódmej turze, no to mamy jedną pustą turę, którą musimy przeżyć, czyli najpierw musimy mieć jeszcze jakieś życie czy prowokację na stole, żeby nie dostać na łeb. Ale jak coś takiego mamy, no to rzucamy w siódmej turze tą kartę. No i tutaj już się wtedy zaczyna jazda, no bo nie ma jak tego skontrować, bo to jest okrzyk bojowy.
Yy, nie ma tutaj ograniczenia, że w tej turze, tylko ogólnie wszystkie zaklęcia następne trzy, które zagramy, są rzucane dwukrotnie. No to sobie wyobraźmy, że chłop rzuca to, a potem to i co? Zadaje osiem punktów obrażeń w cały stół, czyli na dziewięćdziesiąt dziewięć procent clearuje cały stół, healuje się za osiem, mamy po grze. Yy, są też inne zaklęcia do Priesta, no nawet już patrząc na tylko i wyłącznie ten dodatek, no to przyzywamy sobie czterech stronników o koszcie sześć czy o koszcie trzy, to dalej jest ogromne value. Więc powiedziałbym, że ta karta będzie grana dosłownie w każdym deku kapłana, yy, bo jest bardzo uniwersalna, no nie ma deku bez speli. Te spele tam są nie bez powodu, a ta legenda nawet yy, włożona losowo zawsze nam da bardzo duże value. Więc jakbyście ją dostali, to ja bym jej nie pylił i myślę, że ona jak najbardziej w tym dodatku zagra. Yy, No i co? No i to jest na tyle z tych kart, to już są ujawnione wszystkie. Możecie dać znać, co o tym myślicie, a ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Do następnego razu, trzymajcie się, hej!